Witam Was na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem przygotować dla Was zestawienie najbardziej opłacalnych smartfonów od kwoty osiemset do tysiąca złotych. Jak wiadomo, w takim smartfonie możemy już oczekiwać ekranu Full H D. Zdarzają się jeszcze H D, ale to wszystko zależne od ceny. Procesor od czterech do ośmiu rdzeni, przeważnie dwa gigabajty pamięci operacyjnej RAM. W zestawieniu biorą udział tylko telefony działające pod kontrolą systemu Android z uwagi na to, że Microsoft wypuścił no, dość nieopłacalne smartfony w tym przedziale cenowym. No to ja oczywiście polecam do zapoznania się z recenzjami i opiniami na temat podanych przeze mnie telefonów na forum android kropka com kropka p l, czy też oglądanie różnych recenzji na YouTubie. Także zacznijmy jak zwykle od najtańszego. Jest to H T C Desire sześćset dwadzieścia G Dual SIM. Telefony, które słyną z dość fajnej nakładki, ładnej i z bardzo dobrej jakości dźwięku. Ekran pięć cali, Super L C D tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Podzespoły dość dobry i wydajny ośmiordzeniowy MediaTek M T sześć pięć dziewięć dwa, osiem rdzeni taktowanych jeden przecinek siedem gigaherca plus Mali T czterysta pięćdziesiąt M P cztery. No jak na, taki, na taką rozdzielczość ekranu to telefon powinien być super płynny. Pamięć wbudowana osiem gigabajtów. No niestety trochę mało, jak w tym przedziale cenowym moż-, mogliby wpakować szesnaście. RAM jeden gigabajt, bateria dwa tysiące sto miliamperogodzin, czyli tutaj tak myślę, że spokojnie jeden dzień na ładowanie powinien wytrzymać. Android cztery cztery, aparaty osiem i pięć megapikseli. Cena siedemset dwadzieścia dziewięć złotych, czyli, czyli jak za te pieniądze dość dobry model. Następna propozycja to re-, moja rekomendacja Meizu M dwa Note. Najbardziej chyba opłacalny zakup w tej cenie. Dzięki pięcio i pół calowemu ekranowi I G O Full H D. No to naprawdę w tym, w tym przedziale rzadko spotykana rzecz. I G O jest to matryca, która zapewnia bardzo dobre, bardzo, bardzo dobrą jakość i niski pobór energii. Ośmiordzeniowy MediaTek M T sześć pięć dziewięć dwa, ten sam co w poprzednim przypadku, dobrze spisuje się tutaj w tym telefonie. Telefon jest płynny, zdarzają się tam lekkie chrupnięcia systemu, jednak nie ma jakichś większych problemów. Jak już widzimy, pamięć wbudowana to szesnaście gigabajtów, RAM dwa gigabajty, bateria trzy tysiące sto miliamperogodzin, czyli też widzimy, że znacznie więcej od powyższego H T C, czyli tutaj no tak spodziewam się gdzieś półtora, dwa dni na jednym ładowaniu, że wytrzyma. Oprogramowanie Android pięć zero z nakładką Flyme. Jest to nakładka stworzona przez, przez właśnie producentów, e, e, telefonów Meizu.
Bardzo podobna do iPhone'a, no więcej możecie sobie obejrzeć przy recenzjach tego telefonu. Aparaty trzynaście i pięć megapikseli, cena siedemset czterdzieści dziewięć złotych, czyli jak sami widzicie najbardziej chyba opłacalna opcja. Jadąc dalej, Huawei P osiem Lite. Dobre wykonanie telefonu, to jego zaleta. No i wiadomo, znana marka, Dual SIM, pięciocalowy ekranik, I P S H D, ośmiordzeniowy, ośmiordzeniowy Kirin sześćset dwadzieścia, osiem razy jeden przecinek dwa gigaherca, Cortex A pięćdziesiąt trzy plus Mali, to samo co w poprzednich e, dwóch przypadkach, T czterysta pięćdziesiąt M P cztery, że z wydajnością no tutaj spodziewałbym się trochę mniejszej od tego Mediateka, jednak przy tej rozdzielczości ekranu będzie na pewno e, trochę lepiej niż w przypadku Meizu. Wbudowana pamięć szesnaście giga, RAMu dwa gigabajty, bateria dwa tysiące dwieście amperogodzin. Także też powinien spokojnie wytrzymać ten jeden półtora dnia na ładowaniu. A dość świeży Android pięć zero, aparaty trzynaście i pięć megapikseli, cena osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Że też trafił do tego zestawienia. Mniej znany producent smartfonów Philips i dziewięćset osiem Xenium. Telefon znalazł się z uwagi na to, że dość dobra rozdzielczość ekranu i tylko pięciocalowy ekran, niektórym po prostu rozmiary przeszkadzają i wolą mniejsze telefony. Oczywiście Dual SIM, pięciocalowy ekran, tak jak wspomniałem, Full H D I P S, ośmiordzeniowy Mediatek, ten sam co w dwóch pierwszych przypadkach. Także też powinno być dosyć płynnie. Pamięć wbudowana już szesnaście giga, RAM dwa gigabajty, trzy tysiące miliamperogodzin, także też półtora nawet do dwóch dni bym się spodziewał na jednym ładowaniu ze względu na mniejszy ekran pięciocalowy. Oprogramowanie Android cztery cztery, aparaty trzynaście i pięć megapiksela. Także jak widzimy, nie jest to zła opcja. Cena osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Następny jest Kruger Matz Live, trzecia wersja tego smartfona, polska firma, która już od no, dość dawna jest na polskim rynku. Weszła mniej więcej z pierwszym modelem Life'a, który był dość popularny i najbardziej chyba opłacalny. O, na temat tego Life'a trójki to pojemna bateria, dobre podzespoły jak na tą półkę cenową, Dual SIM, pięciocalowy ekranik I P S Full H D, ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset piętnaście, czyli o taktowaniu cztery rdzenie taktowane jeden i pół gigaherca. Tutaj jest Cortex A pięćdziesiąt trzy, czyli dość świeży cztery razy jeden gigaherc, pięćdziesiąt trzy plus Adreno czterysta pięć, czyli jednostka dość znana przy Full H D, no sobie w miarę radzi, także powinno być ok. szesnaście giga wbudowanej pamięci RAMu, dwa gigabajty, bateria trzy tysiące pięćdziesiąt miliamperogodzin, czyli też powinno być, tak myślę, do dwóch dni na jednym ładowaniu. Android świeży pięć zero, aparat trzynaście i osiem megapikseli, cena osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jadąc dalej, kolejny model od Meizu M X cztery, bardzo wydajne podzespoły, bardzo dobra jakość muzyki, jedna z lepszych, jakie znam. Pojemna bateria i dobry aparat. pięć trzydzieści sześć cala, czyli trochę mniejszy ekranik od wyżej wymienionego Meizu M dwa Note. I P S, Full H D, ośmiordzeniowy MediaTek, bardzo wydajny, cztery rdzenie taktowane, dwa przecinek dwa gigaherca, Cortexa siedemnaście i cztery oszczędniejsze, to cztery razy jeden przecinek siedem gigaherca plus e, układ graficzny Power V R sześć tysięcy dwieście. No tutaj już jest dość dobrze z wydajnością i myślę, że nawet najbardziej wymagające tytuły nie powinny stwarzać problemów, no chyba że jeszcze miałyby, miałyby problemy z optymalizacją pod ten procesor. Pamięć wbudowana szesnaście giga, RAM dwa giga, wada tego smartfona to yy, nie, niemożliwość rozbudowy pamięci o karty. No, czyli tak za takie pieniądze człowiek spodziewałby się jednak czegoś więcej, a nie wbudowanej szesnaście giga. Bateria trzy tysiące sto miliamperogodzin, czyli też tak spodziewałbym się około półtora dnia, dwa dni max na jednym ładowaniu. Oprogramowanie, tak jak wspominałem wcześniej, z nakładką Flyme O S. Aparaty dwadzieścia siedem megapikseli i przedni dwa megapiksele, bardzo dobra jakość wykonywanych zdjęć i wideo. Cena dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Trochę tych modeli jest do wyboru w tym przedziale, dlatego jak widzicie też trochę się ich tutaj znalazło. Sony Xperia M cztery Aqua, dobre wykonanie, wodo- i pyłoszczelność, co dla niektórych jest bardzo dużą zaletą. Pięciocalowy ekran, niestety tylko w rozdzielczości H D. Ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset piętnaście, czyli tutaj z wydajnością powinno być naprawdę ok, ze względu na tą małą rozdzielczość ekranu, gdzie procesor powinien być dość szybki. Pamięć wbudowana niestety tylko osiem giga. Za tą kwotę no trochę nieporozumienie. RAM dwa gigabajty, bateria dwa tysiące czterysta miliamperogodzin. No tutaj spodziewałbym się spokojnie tych dwóch dni na jednym ładowaniu, ale wejdźcie poczytać sobie na forum. Oprogramowanie wersji Android pięć zero, aparaty trzynaście i pięć megapikseli, dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jak no nie, nie najgorzej, jeżeli ktoś ceni wodo- i pyłoszczelność, to także polecam. L G G cztery S Dual SIM, ostatni smartfon na liście.
Tutaj jak widzimy ekranik pięć i dwa cala I P S Full H D, czyli dobrze. Podzespoły ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset piętnaście, czyli tak jak w powyższej Xperii, także z wydajnością powinno być dziebko gorzej, ponieważ ekran będzie wymagał trochę więcej od podzespołów. Hmm, tutaj widzimy Adreno czterysta pięć. Wbudowana pamięć tak samo osiem giga i RAMu dwa giga, no to osiem giga przy, przy cenie tysiąca złotych to jest no, porażka. Bateria dwa tysiące trzysta miliamperogodzin, no tutaj tak samo bym się spodziewał. No jednego do półtora dnia max na tym jednym ładowaniu. A oprogramowanie Android wersji pięć zero, aparaty osiem przecinek pięć megapikseli, tysiąc złotych. Także myślę, że chyba naj-, wybrałem najbardziej korzystne i opłacalne modele. Jeżeli podobało się i chcecie dalsze filmiki, proszę Was o łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmami, proszę Was o subskrypcję kanału. Dzięki, do następnego. Hej!